Wracamy do Rimworld i zobaczmy, jak tu potoczą się zgony naszych mm, kolonistów. Zobaczymy, co z Brio. Prawdopodobnie umrze z niedożywienia. Tak, zmarł. Dobra, zostawmy keep playing. Może ktoś dołączy. No, raczej cała kolonia spłonie. No okej. Mamy wędrowca, który dołączył. Wow. Naprawdę jest dobry. No ale będzie musiał sobie sam poradzić. A, okej, wyłączmy jeszcze tą muzykę. Chociaż tutaj na start była bardzo w porządku. Pasowała nawet. Dobra, zobaczmy, czy uda się tutaj to ogarnąć, czy nie. Mamy tutaj bardzo wysoką temperaturę w pomieszczeniu. Także nie wiem, czy Purple sobie z tym poradzi. No. Okej. Pieseł nam się zapalił, ale to, to nic. Bardziej mnie interesuje to, czy Purple sobie poradzi z pożarem. No, póki co mu nieźle idzie. No. Okej, wrócił do walki, spoko. Zobaczmy. Sporo surowców na pewno stracimy. Zobaczmy, czy Purple w ogóle e, potrafi budować. Okej, też jest, spoko. O, mogiły mamy dostępne, także spoko. Colonist needs treatment. Dajmy mu też możliwość, żeby sam się leczył. Ile my tu mamy w pomieszczeniu? trzysta stopni. Purple. Eee, nie chcę ci nic mówić, ale lepiej wyjdź stamtąd. Chociaż no tu całkiem nieźle sobie radzi. Strasznie gorąco tam jest, ale okej. Może sobie poradzi. Tutaj jest trzysta dwadzieścia jeden stopni, więc może być troszeczkę gorzej. Okej, Labrador też zginął, okej. No, straciliśmy cały zapas pożywienia.
Dobra, zobaczmy jak tam zdrowie. O, bardzo mocno poparzony będzie. Dobra, tam w środku niech to dogoreje. Okej, dobra. Wow, nie spodziewałem się takiego rozwoju wydarzeń. Dobra, niech opatrzy sobie wszystkie rany. Dobra, i chyba musimy troszeczkę tutaj odbudować jednak. Dobra, trochę pożywienia mamy. E, Purple. Mm, ja wiem, że najchętniej byś... A, <laughs> nie umie przenosić. I to będzie największy problem. Nie będzie mógł pochować kolonistów. Wszystko będzie leżało tam, gdzie zostanie. To będzie dosyć spory problem. Ale okej. Wstępnie udało nam się odratować naszą kolonię. Nie będzie to najprostsze, ale dobra. Harmonogram dnia mu ustawmy. On będzie musiał bardzo dużo pracować. Ok, polowanie w porządku. A, nie mamy stołu rzeźniczego. Ok. No to strzelanie to też tak sobie mu idzie. Ale dobra. No dobra, coś tam upolował. Żelazo mamy, nie mamy komponentów. Tu mamy jeden.
Dobra, zobaczmy, skąd byśmy mogli w miarę szybko te komponenty pozyskać. Mm, znowu coś myszka przycięła się. Mm, zobaczmy, gdzie dosyć blisko by były komponenty. Tu żelazo. Tutaj chyba są. Tak. Mm, tego nie ma sensu wydobywać i tego też. Bo tutaj byśmy widzieli, że są komponenty. Ok, Purple tutaj buduje na bieżąco. Tu damy dwójeczkę. Gotowanie i ten to jedynka. Ok. Colonist left unburied. Ok, mamy dwa zwierzęta. Dwa psy, spoko. Ok, Purple jest w pełni wyleczony. Świetnie. Fantastycznie. Widzę, że jednak jakieś szanse jeszcze mamy. Dobra. Mm, ok, co tu mamy do ogarnięcia? Przede wszystkim tą lodówkę. Ok, wydobywamy już w tym celu komponenty. Spoko. To się przyda zdecydowanie.
Dobra, mamy komponenty wydobyte, także jutro będziemy mogli wrócić już do normalnego, prawie że normalnego funkcjonowania naszej kolonii. Mm, dobra. To w priorytecie, potem zbudujemy dwie baterie. Dobra, no stół badawczy też nam spłonął. Ale okej, to nie jest jakiś wielki problem. To wszystko elementy, które jesteśmy w stanie łatwo, bardzo łatwo odbudować. Dobra, bloki mamy, mm, znaczy stół kamieniarza mamy gotowy. E, tutaj też dajmy drzwi, bo to bardzo ważne będzie, żeby one tu były. Dobra, ile mamy tego drewna do ści-, e, roślin do ścięcia? Sporo. Okej, dobra, zbieramy rośliny, świetnie. Mm, crafting ma w pierwszym tym? Zobaczmy. No nie, nie ma craftingu w pierwszym priorytecie. Co on robi w ogóle teraz? Okej, zbierał jagody do jedzenia. Łatwiej by mu było właśnie, gdyby zaczął budować y, kuchenkę i tak dalej. Okej, dziesięć na razie starczy dla jednego kolonisty, to w zupełności. Jezu, co ten telefon tam się dobija?
Dobra, tu jeszcze damy kabel do zbudowania. Dokładnie, bo tu będzie potrzebny. Rozpoczęło się lato. Co ciekawe. A najgorzej, że nie możemy nic transportować. No, mięso nam się zepsuło. No dobra, gość na samych malinach przeżyje kupę czasu. Dobra, będziemy mieli już zamrażalkę. Chyba trochę ręcznie trzeba tym posterować, bo widzę, że trochę bez ładu to się tutaj odbywa. Dobra, co robi Purple? Je maliny, świetnie. Niech się weźmie za budowanie tej baterii. Heat material, komponentów nie mamy. Ok, niech zbuduje ten mm, stół rzeźnicki i weźmiemy się za polowanie. W międzyczasie poszukam komponentów. A, tu są. Świetnie. To też do wydobycia. A, bo tu mieliśmy przenieść składowisko cegieł. Ok. Dobra, i co możemy tutaj upolować? Tutaj minus dwadzieścia. Spróbowałbym jednego megaleniwca, ale może lepiej nie. Dajmy tą kozicę na początek.
No tutaj mamy cały czas troszeczkę mm, za niski, za niską produkcję e, energii, ale spoko, dajemy radę. A, ci już się rozłożyli, czyli... No nie, dalej są, ale ich nie ma tutaj na tym. Ok. Dobra, tu zlecenie mamy dane, ok. Purple poluje na kozicę. Tu dajmy zlecenie na ćwiartowanie cały czas. Jezu, Ecela to on ma niesamowitego. Trzeci poziom ma tylko w strzelectwie. Nie ma co się dziwić w sumie, że tak topornie mu to idzie. Ok, od razu poćwiartuję. A, mógłby od razu ugotować też, ale ok. Dobra, komponenty, czyli będziemy mieli baterię, świetnie, to bardzo ważne. Dobra, niech skończy budowanie tej baterii, to ważniejsze w chwili obecnej, bo musimy zbierać zapas energii. To wyłączmy. To nie jest nam potrzebne do funkcjonowania naszej kolonii. Zawsze to jakaś oszczędność. Ok. Dobra, i bateria myślę, że powoli powinna zacząć zbierać zapas prądu. Tak, tak, powoli się ładuje, świetnie.
No, ale rano... A, okej, bo spadł. Yy, spadła genera-, padła generacja. No, generowanie prądu spadło. Budujmy jeszcze jeden generator. Dobra, coś trzeba upolować. O nie, nie będziemy polować. Niech poćwiartuje tego wilka, który tutaj zginął. Świetnie. Zawsze to trochę mięsa. A, jeszcze trochę tego ma do wydobycia tutaj. Dobra, okej, mam e, skromne wrażenie, że jednym lepiej sobie radzimy niż radziliśmy sobie przy trzech kolonistach. Dobra, baterię mamy praktycznie w trzech czwartych naładowaną. Świetnie. Purple tutaj sobie na spokojnie wydobywa te komponenty. No, przydadzą się zdecydowanie. O, mamy nawet skromny zapas pożywienia przygotowany, faktycznie. Bardzo dobrze. Na to czekałem.
No, Purple ma zatrucie pokarmowe. Także no nie jest to najlepsze, co mogło nam się przydarzyć, ale może się uda to jakoś przeczekać. Zobaczmy. Ok, tutaj łodziarka działa bardzo dobrze, więc spoko. Dobra, jakiś zbieracz tutaj przemierza nasze tereny. Ok, wilk poluje na Labradora. No nie będziemy w stanie go obronić, bo potencjalny atak tego wilka na nas to jest nasz zgon, ale może spróbujmy, może jakieś darmowe mięso będzie. No, tym bardziej, że Purple jest ranny. Znaczy ranny. Ma mm, zatrucie pokarmowe, więc powoli się porusza. Ok, dobra. Świetnie. Polował tego wilka, fantastycznie. Ok, i co tam będzie na nas atakować? Szynszyla, sztuk dwie. Lepiej się przygotujmy. Może to się naprawdę źle skończyć. O kurde, już tutaj są. No, ostrzegałem, że to może się źle skończyć. Szynszyle wbrew pozorom są groźne. No i właśnie. O masakra. Jak nie idzie, to nie idzie. W ciągu dziewiętnastu godzin umrze, jeżeli się nie ocknie. Okej, ocknął. <laughs> No nie, dobiją go te szynszyle przecież zanim zdąży się w ogóle gdziekolwiek ruszyć.
No podejrzewam, że nie zakończy się to dobrze. No dokładnie. Jest coraz gorzej. Trzy godziny. Na pewno się wykrwawi. No dokładnie. Druga śmierć naszej kolonii. Kolejna porażka. Mm. Nie najlepiej. No ciekawe, czy jeszcze jakiegoś losowego wędrowca dostaniemy. No cóż, niestety w takim razie kończymy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w nowej serii następnym razem.